Lubię sztuczki, które można szybko pokazać i nie trzeba do tego celu używać specjalnych gadżetów. Mamy zimę, więc pokażę Wam prostą sztuczkę ze zwykłym szalikiem. Zobaczcie sami. Najzwyczajniej w świecie owijam szalik wokół szyi. I teraz jak go pociągnę, to przeniknie on przez moją szyję. Magia! A teraz krótkie wyjaśnienie. Wystarczy, że lewą ręką chwycicie prawą część szalika mniej więcej w połowie i przeciągniecie ją za kark. Ważne, aby końcówka przeciąganej części szalika znalazła się wewnątrz, a nie na zewnątrz. Po przeciągnięciu drugiej części za głowę i pociągnięciu obu końców będziemy mieli wrażenie, jakby szalik przenikał przez szyję. Sami zobaczcie. Im sprawniej będziecie wykonywać to wiązanie, tym sztuczka będzie wyglądać realniej. Uaa!